Siemanko, witam was serdecznie. <coughs> Mam jeszcze lekki problem z mówieniem po tym, co widzieliście na pewno na YouTubie. Byłem na meczu Polska-Francja na Euro. No, co wam mogę powiedzieć dużo? No, spełnienie marzeń. Jeżeli będziecie mieli kiedykolwiek taką okazję, to jak najbardziej wam no polecam pojechać. Zobaczcie, jak to wygląda na żywo. Jest to na pewno coś innego niż przed telewizorem. Naprawdę jeszcze przy okazji piękny mecz Polaków. No, było wspaniale, tyle mogę wam powiedzieć. Dortmund też wspaniały stadion. Przy okazji wracając, kupiłem sobie w Dortmundzie update Mega Multipack i zobaczymy, co tu ciekawego trafimy. No mówię, naprawdę wspaniałe przeżycie, bardzo, bardzo fajnie było. Więc mówię, jak ktoś z was ma okazję, to się nie zastanawiajcie, tylko jedźcie. Mówię, jest naprawdę wspaniale. Co my tu mamy? Polska, Ukraina i Gruzja. No i z tych trzech krajów tylko i wyłącznie awansowała Gruzja. Polacy już poza turniejem, tak samo Ukraińcy. Niestety. I mamy tu pana Cristiano Ronaldo. Pięknie, pięknie. Tego Harry Kane. Dobra, i tutaj są Polacy. Szczęsny, Bednarek, Kiwior, Zalewski, Frankowski, Szymański, Zieliński, Świderski, Lewandowski. Tu są te karty specjalne, balery. Lavia, Ramsey, Inacio, Samardzic i Lamine Yamal. Pięknie, pięknie. No i tutaj będzie chyba Ukraina po prostu i Gruzja. Gruzini piękny mecz z Portugalią zagrali właśnie. No i tutaj Ukraina, która z 4 punktami... A, przepraszam. Z 4 punktami odpada i jedzie po prostu do domu. No jest to coś niemożliwego, no bo jakby Polska odpadła z 4 punktami, to naprawdę nie byłbym zadowolony. Tu jeszcze taką checklistę dostaliśmy. No i co wam mogę powiedzieć? Ja wam serdecznie dziękuję. Dajcie znać, czy może wam się udało pojechać na jakiś mecz Euro, bo widziałem, że tam niektórzy ze znajomych też jeździli, na przykład byli na Austrii, więc mówię, no czekam na wasze komentarze. Ja wam serdecznie dziękuję. Mówię, przez to też tych filmików tak aż nie było ostatnio dużo, no bo nie miałem za bardzo kiedy, bo musiałem się przygotować na wyjazd i w ogóle. No i tak to wyglądało, więc mówię, czekam na wasze komentarze. Wam serdecznie dziękuję, dajcie znać, jak u was idzie zbieranie i w ogóle. No i co, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu. No i co? Siemaneczko, życzę wam miłego dzionka i dajcie znać, kto wygra Euro.